Dzień dobry, barany. Przychodzę do Was z czytaniem na, z prognozą na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zobaczymy, jakie energie będą Wam towarzyszyły, e, przy finansach, pracy, miłości, emocjach, w życiu codziennym, co warto zrobić, a czym się nie zajmować. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i weź to, e, co do Ciebie przemawia, a to, co nie, zostaw. Niech te prognozy będą dla Ciebie inspiracją bardziej, yy, i rozrywką niż yy, radami, co masz zrobić, bo wtedy mogą być to rady, kiedy robimy czytania indywidualne, bardzo wycelowane dla danej osoby. Nie powiedziałam, bo witam na moim kanale Zapytaj Tarota. Bardzo dziękuję, że jesteście, że oglądacie, że subskrybujecie, lajkujecie, komentujecie. To daje mi poczucie, że moja praca kogoś inspiruje. To co, barany? Gotowe? Okej, lecimy. Jaki będzie miesiąc luty dla baranów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Co w pracy, w finansach? Siódemka mieczy, emocje, uczucia, paź mieczy. O, barany będą miały niezłe rozkminki. Co warto zrobić w tym miesiącu, na czym się skupić? Szóstka buław. Mhm. Co zostawić, czym się nie zajmować? Szóstka pentakli. No nieźle. I ogólna energia dla baranów to dziewiątka pentakli. W ogóle nie ma kielichów. Drogie barany, miesiąc luty dla Was będzie miesiącem skupiania się na tym, co mi się opłaca w życiu, a co mi się nie opłaca, co mi się podoba, a co mi się nie podoba. E, czy to jest dla mnie dobre, czy, czy dane, dana sytuacja jest dla mnie niekorzystna. I, e, takie... I karty Was do tego zachęcają. Drogie barany, skupcie się na tym właśnie, co jest dla mnie ważne, nieważne, dobre, niekorzystne, yy, co mi się opłaca, co jest dla mnie nieopłacalne. Czy yy, jestem gdzieś nadużywany w jakiejś sferze mojej znajomości, koleżeństwa, pracy i tak dalej. I to będzie doskonały miesiąc na to, żeby się nad tym zastanowić. Jeśli chodzi o pracę, drogie barany, wy i wasz intelektualny język, to znaczy wasze cyniczne uwagi do innych ludzi.
Przy tych kartach bym powiedziała tak. Powiesz komuś, że nie umie czegoś robić w sposób złośliwego dowcipu. Dobra. Co zyskujesz? No, czujesz się świetnie z tym. Wow, jestem zwycięzcą, tak? Czujesz się świetnie. Co dalej? Zyskujesz wspaniałego i bardzo oddanego tobie wroga. Je, czy da się pracować z wrogami, z osobami, które są totalnie nam nieżyczliwe i bo które, i to nie jest tak, że one są nieżyczliwe same z siebie, tylko usłyszały, wiesz, że jest jakaś pani, która się całe życie odchudza, jest na diecie, efekty ma takie, jakie ma, to ty powiesz jej, o Krystyna, mm, naprawdę widzę, że masz, pojadłaś ostatnio. No, po co? Czy tego potrzebujesz, drogi baranie? No potrzebujesz, żeby się przez chwilę lepiej poczuć. Ale na dłuższą metę, to co powiedziałam na początku, czy tobie się to opłaca i kalkuluje? Nie bardzo, odradzam. Drogie barany, język za zębami. I teraz tak, w pracy możecie mieć w drugą stronę, że osoby się będą do Was uśmiechały, będą dla Was miłe, przyjemne i mówiły wspaniale, że jesteś i cudownie, że tutaj z nami pracujesz, natomiast tak naprawdę obgadują Cię za plecami i e, chciałyby, żebyś z tej pracy wyleciał czy wyleciała. Nie są Tobie życzliwie, więc bądźcie, starajcie się przynajmniej ten luty przeczekać w takiej energii <clears throat> neutralnej. Uprzejmie, bez poufalania się, bez udzielania prywatnych informacji na temat siebie, swojego życia. Wykonujcie swoje obowiązki i nie wdawajcie się w dyskusje <clears throat> pracowe z innymi osobami. Jeśli chodzi o finanse, jeżeli chcesz, drogi baranie, w tym miesiącu zaciągnąć jakąś pożyczkę, to ona będzie niekorzystna, obojętnie co to jest. Kredyt, duża pożyczka, mała pożyczka. Odradzam <clears throat> albo naprawdę, <clears throat> przepraszam, napiję się wody. Albo poradź się osób, co do których masz pewność, że znają się na, na finansach, na bankowości, czy tam jak to yy, Z taką, jak najbardziej będzie korzystne dla Ciebie pożyczanie pieniędzy. Generalnie, drogi baranie, nie pożyczaj Ty pieniędzy i nie pożyczaj komuś pieniędzy. Jeżeli ktoś zwróci się do Ciebie, z, mówimy, nawet małe kwoty, to tam pal sześć nie odzyskasz. Ale jeżeli to będzie duża kwota, to drogi baranie, istnieje duża szansa, że się na tym przejedziesz. Ty będziesz chciał się poczuć wspaniałomyślnie i że jestem taki świetny i mogę komuś pomóc, ale to nie do końca tak się stanie, tylko ta osoba zwyczajnie Ciebie wykorzysta i y, z oddaniem tego, tej, tego długu będziesz, odzyskaniem tych pieniędzy będziesz miał, drogi baranie, problemy. Y, Jeżeli Ty pożyczasz pieniądze, to Ty będziesz miał problemy, żeby je oddać, więc pięć razy się zastanów nad tym. Barany, które mają dosyć stabilną sytuację finansową i chciałyby w coś zainwestować, to nie jest dobry miesiąc, wstrzymajcie się do marca, chyba że na jakieś takie, że ktoś jest naprawdę mądry i wiecie, że jest Wam oddany, że Wam źle nie, nie udzieli złych rad, tak, że nie wtopicie gdzieś. Uwaga też na duże, duże wydatki. Jeżeli możecie się wstrzymać z tymi wydatkami, to to zróbcie. Jeżeli musicie w tym miesiącu robić przelewy dużej wartości, to yy, czy właśnie to zabezpieczcie te przelewy możliwe, zróbcie to tak w sposób jak najbardziej bezpieczny, aby było to no właśnie zabezpieczone. No ja się nie znam na bankowości, więc nie umiem tego Wam dokładnie wytłumaczyć. Natomiast y, po prostu chodzi tu o to, żebyście mieli oczy naokoło głowy. Czy barany, które szukają pracy, nie bardzo te, to widzę. Bardziej widzę szuk- takie obiecywanki, cacanki, wiecie, tak, tak, oczywiście, może Pani na nas liczyć, może Pan na nas liczyć, jesteśmy bardzo zainteresowani, ale to się nie przełoży na, na jakieś konkretne działanie, chyba że będziecie tak super przygotowani do tego, że y, będziecie wiedzieli, czego dana firma potrzebuje, jakich kompetencji i, i jakiego pracownika i staniecie się taką osobą. To wtedy tak. Ale takie wysyłanie C V, y, po prostu aplikowanie w, w tym lutym może się nie udawać. I ostrożnie z finansami, drogie barany. I żebyście nie działały impulsywnie. Ktoś Wam powie, słuchaj, jaki to będzie dobry interes, będziesz miał obfitość i w ogóle potrojone zyski, tylko daj nam jakąś kwotę, a my Ci to za Ciebie zrobimy. Mm, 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 mm.
Dobra, podpiszmy takie i takie umowy u notariusza, czyli zabezpieczcie się. Jak to jest tylko możliwe, ja Wam daję taką kwotę, podpiszmy umowę, w razie coś tam oddajecie do takiego i takiego terminu tą kasę. Paź mieczy. No, powiedziałam, że uważać na słowa w pracy. Drogie barany, uważać na słowa w relacjach. Możecie być kłótliwi i możecie chcieć udowadniać w relacjach, jakich jesteście, że to wy macie rację, że wasza prawda jest najprawdziwsza, jedyna słuszna. To, yy, to, co mówiłam na początku, zadaj sobie pytanie, czy chcę mieć rację, czy chcę być szczęśliwy. Może warto, baranie, odpuścić trochę. Nie wiem, znasz się na czymś, a twoi, twój partner, twoja partnerka się kompletnie na tym nie zna, no ale ci to coś tam mówi, że słyszała w telewizji, gdziekolwiek, w internecie przeczytała, że trzeba zrobić tak i tak. I ty uważasz, że to jest źle. To jej mówisz źle, a ona nie, dalej tam drąży. I się robi awantura od słowa do słowa i się zwiesza atmosfera, a nie lepiej powiedzieć, kochanie, ja mam inny pogląd na ten temat, pogadajmy o tym, kiedy będę spokojniejszy, bo y, teraz się tym denerwuję. Ja sobie to przemyślę, co mi powiedziałaś, czy powiedziałeś i y, obiecuję Ci, że pogadamy na ten temat. Kropka. I sprawa jest załatwiona i nie ma awantury. Uwaga, barany, będziecie po prostu podświadomie dążyć do awantur w relacjach. I to zarówno w relacjach takich koleżeńsko-towarzyskich, nie tylko w relacjach y, romantycznych. Single, singielki. Możecie być, jeżeli <laughs> umówicie się na randkę, to zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Zadawajcie pytania, ale niech ta druga strona mówi. Staraj się rozpoznać tą drugą osobę, poznać ją jak najbardziej. Niech ona się wypowiada na różne tematy. Zadawaj jej pytania, a ty sama nie za bardzo się wypowiadaj. I wtedy będziesz miała od razu po takim spotkaniu jasność, kim jest ta druga osoba, kto to jest. Bardziej będziesz ją poznawać, bardziej ją będziesz wiedziała, o co tu chodzi, tak? Jeżeli jesteś w, na etapie wybierania dopiero osoby na randkę, to przy mieczach bierz to, co jest dla ciebie istotne. Być może, baranie, lubisz osoby, które się uczą, które są intelektualne, lubisz intelektualne dystu-, dy-, dys-, dyskusje, yy, lubisz sobie porozmawiać. To yy, nie umawiaj się z osobą, która taka nie jest, która nie da ci satysfakcji intelektualnej. To wybierając osobę do spotkania, na przykład na portalu randkowym, to weź to pod uwagę, ok?
I to zarówno panowie i panie. To dla Was jest, barany, ważne i tutaj e, wychodzi ta kwestia. Co bym jeszcze powiedziała? Naucz się, albo naucz się. E, popracuj nad swoją komunikacją z innymi ludźmi. Jak ty się komunikujesz? Być może tobie się wydaje, że przecież mu powiedziałam, czy powiedziałem, a ta druga osoba kompletnie... <coughs> O matko, przepraszam. Sto lat. Nie zrozumiała, tak? I my często naprawdę się źle komunikujemy. Więc tutaj jest taka y, uwaga, waż słowa i ćwicz się w komunikacji z innymi ludźmi. To, żebyś to, co chciał powiedzieć, było wypowiedziane w sposób y, elegancki, taktowny i konkretny. Tak, dziewczyny, jak ja się z tym czuję? A panowie, co mi to daje? Albo też jak ja się z tym czuję, tak? Kochani, jak do mnie mówisz, pojedźmy tamtą drogą, to czuję się niekompetentny, że nie masz do mnie zaufania, że pojechałam taką a taką drogą. Dziewczyny, poczytajcie sobie na temat komunikacji. Panowie, wy też. Jak się komunikować z kobietą? Jak się komunikować z mężczyzną? I to jest, e, słuchajcie, dla was, zarówno w parach, jak i e, ci, którzy jesteście sami, to jest e, lekcja do odrobienia na miesiąc luty. Czy ktoś tu jak szuka, jest szansa, że jeżeli jesteś poszukujący, to możesz przy dziewiątce pentakli znaleźć bardzo interesującą osobę pod, pod warunkiem, że dobrze wybierzesz. Że nie tylko efekt wizualny, ale porozmawiasz z tą osobą i uznasz tak, chcę się z tobą spotkać. I to może być, możesz dojść do fajnych, fajnej znajomości. O, co robić? Skupiać się na tym, drogie barany, co mogę zrobić, żeby osiągnąć swój sukces, cokolwiek to jest. Czy w odchudzaniu, czy w partnerstwie, czy w pracy, czy w finansach. Yy, czy ja jest, czy ja daję z siebie wystarczającą ilość pracy, zaangażowania, determinacji, czy ja tego chcę, czy się obijam, czy bardzo dbam o swój związek, a może nie dbam, a może tylko mówię, że się odchudzam, a tak naprawdę po cichu rąbię cukierki. A może stań w swojej prawdzie, czy to dążenie do swoich celów, cokolwiek to jest, jest naprawdę takie uczciwe i w zgodzie z tym, kim ty jesteś, baranie. Czy przypadkiem nie oszukujesz sam siebie? Bo oczywiście mówisz wszystkim, jestem na diecie i oficjalnie nie, nie wiem, nie zjesz ciastka, ja nie jem słodyczy, a potem wytrąbisz pół litra Coca-Coli. Okej?
Gdzie jest, gdzie jestem niespójny w swoim działaniu? Gdzie tak trochę mam firankę na oczach, gdzie nie widzę, że <laughs> jestem niespójny. Poszukajcie tego. I to by było dla Was korzystne i wtedy jest wielka szansa ruszenia do przodu w swoich celach i zdobę-, zdobycia, e, sukcesu, pełnej satysfakcji, bym powiedziała, w dziewiątce pentakli. Ale to zależy od Was. Ile wykaż-, wykażecie, barany, działania i determinacji i chęcia stanięcia w swojej prawdzie, tak? Ja żyję zdrowo, yy, dla mnie zdrowie jest najważniejsze, a potem, nie wiem, yy, wypalę paczkę fajek, yy, siedzę na kanapie cały tydzień, nie ruszę się, no to jakie to jest zdrowe? No to przynajmniej yy, miej świadomość tego, bardzo moim marzeniem jest żyć zdrowo, co mogę, to robię, ale w dalszym ciągu palę, nie wiem, spożywam alkohol, coś tam, coś tam, tak? I, i mam mało ruchu. Ale mam taki cel, żeby żyć zdrowo. No to, to ci już pokażę, w którym miejscu jesteś, drogi baranie. I to jest bardzo dobra sytuacja. Zadawajcie sobie dobre i odpowiednie pytania. Czego nie robić? Szósta pentakli. Uwaga, barany. Mm, nie pchajcie się tam, gdzie was nie chcą, z waszą pomocą, z waszymi dobrymi radami, z waszymi opiniami. Jeżeli ktoś cię nie pyta o opinię, to jej nie wypowiadaj. Jeżeli ktoś nie, nie prosi cię o pomoc, to jej nie udzielaj e, sam z siebie. Dobrze, to ja ci pomogę, co mogę zrobić? Nie. Skup się na swoich celach i na stawaniu w prawdzie i dążeniu do swoich celów. Skup się na swoim życiu, bądź egoistą. Albo e, ktoś cię poprosił o pomoc i, i czuj, i po prostu ciągnie od ciebie w, wszystko, co tylko może, a i nagle jego sprawy tej drugiej osoby stają się najistotniejsze w tym miesiącu, a twoje leżą w ogóle odłogiem w gruzach i twój, e, twoje życie zarasta chwastami. To tak nie. Zwróćcie na to uwagę, wszystko musi być w równowadze. To jest karta równowagi. Ile ty mi, tyle ja tobie. W relacjach, w, w, w układach koleżeńskich, przyjacielskich, w pracowych, w życiowych, we wszystkim jest i najlepsze życie jest w równowadze, w spójności ze sobą. Ile ty mi, tyle ja tobie. A nie ja tobie wszystko, daj mi, a potem jest żebranie, dlaczego on mnie nie widzi, dlaczego on mnie nie kocha, dlaczego on mnie nie chce. Jak mu dałaś wszystko, no to pff, to stałaś się nieatrakcyjna.
I panowie, to w drugą stronę też tak jest. I to nawet nie chodzi o sytuacje męsko-damskie, tylko o takie relacyjne. Popatrzcie to, co macie. I luty jest doskonałym miesiącem. Jak osiągnąć obfitość? Bo możecie to osiągnąć, jeżeli będziecie skupieni na własnych wartościach, na tym, czego ja pragnę, czego ja chcę, jak to osiągnąć i gdzie jest moja prawda, gdzie się oszukuję. My ludzie fantastycznie się oszukujemy. No to ja nic nie jem, a jakby ktoś cię nakręcił i, i tyje, a jakby cię ktoś nakręcił z ukrytej kamery, to by się okazało, że to nic nie jedzenie to jest naprawdę uuu. Ale my nie chcemy tego zobaczyć i to jest w każdym aspekcie naszego życia, kochani. Do tej, do dziewiątki pentakli, pentakli dążmy. To jest, ja też mówię, trochę taka karta egoisty, ale w takim zdrowym y, znaczeniu. Gdybyśmy wszyscy byli egoistami, świat wyglądałby inaczej. Lepiej, bo każdy byłby skupiony na sobie, nie dałby się wykorzystywać, nadużywać w relacjach, w pracy, pilnowałby swoich granic, dążyłby do swojego szczęścia. I to jest taka karta. Nie dawajcie się barany, ani wy nie nadużywajcie inne osoby, ani nie, da, nie dawajcie się nadużywać. I z takim motto Was zostawiam. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze. One bardzo, bardzo się z nich cieszę. Biorę je sobie do serca i pozwalają mi z dalszym impetem być na tym kanale obecną i dla Was być inspiracją i ciocią dobrą radą. Całuję Was mocno i życzę wspaniałego miesiąca. Pozdrawiam serdecznie. Pa!